No, witamy was znowu.
Jesteśmy po przerwie. Znowu.
Bo one się już...
Ale będziemy musieli tak robić niestety, ale... <clears throat>
No cóż, to nie nasza wina.
No.
Tylko
Uuu.
komputera. Computer.
Szkoda, że pajęczyny się nie da swajczyć. Czy się da?
Nie wiem, nie mam iskry przy sobie. O, i mamy właśnie gnoja, który nas zatruł.
Ech.
O, i następny.
Ale one niczym się nie różnią.
Różnią się kolorem.
No, bardziej ciemniejsze mi się zdaje, nie?
Takie one są zielone, ten, nie? Dobra, co zniszczymy? No znowu.
O, teraz było widać.
To jesteś głupi pająku chyba. I na ile mamy zatrucie? Nie wiem, nie mam pojęcia na ile to jest. Ale dużo nam życia nie bierze, więc...
No bo jesteśmy najedzeni.
No właśnie, to jest właśnie ten problem, że... Ale tu jest pajęczyn strasznie dużo. Jak się nie jest najedzonym, to jest po prostu strasznie trudno czasami wyjść z czegoś takiego.
Ale ja myślałem, z tych pająków właśnie powinno coś innego dropić.
No właśnie, niż oko pająka tylko, nie? Też tak myślałem. To nic, no, Notch nic mądrego nie wymyślił.
Dziwnie to było.
O.
No właśnie, ty coś mówiłeś o tym noczu, że coś powinien... Nie wiem, bo nie dokończyłeś.
Ale nie wiem, też nie pamiętam, o czym mówiłem. Nawet. To kiedy to było? To już się na odcinku zobaczy, czy co pominąłem najwyżej.
Nie mówiłeś, że Notch jakiś błąd zrobił i nie skończyłeś.
Aha, właśnie, no te pochodnie. To już naprawdę. Tak samo w chatkach NPC-ów. W chatkach NPC-ów jest to samo, że po prostu gdy jest pochodnia, to ona jest zbugowana i nie świeci. No to już mógłby poprawić naprawdę. No. Jest milionerem, to niech kurde coś robi, a nie siedzi tylko na dupie i z Minecrafta chce zrobić RPG gry normalnie, bo to jest przesada już. No.
Ja tylko czekam za wersją 1.3.
O.
Ale 1.3 i coś dalej powinno być, nie?
No niekoniecznie, bo jak była na przykład wersja 1.0, to była 1.0 po prostu. 1.0, no i nic dalej. A to jest taka może...
Ciekawe. Ciekawe, co będzie w 1.1, nie, 1.3.1.
No, o ile coś takiego powstanie, ale myślę, że tak, bo Notch się nudzi w domu. O kurde, mnie tu biją. Te szkielety głupie i nie tylko.
No właśnie, ostatnio czytałem sobie w CD Action, że wyszedł Minecraft na Xboxa.
No tak, ale to już jest...
Ale z tego co czytałem, że jest o wiele gorszy niż na PC-ta, więc nie radzę wam kupywać.
No właśnie, bo na Xbox to już...
Niektórzy Kijowo się by grało na tych padach. No co to by było z grami? Nie ma tak. Komputer to komputer i Minecraft na komputer.
O, widzicie?
Parę. To jest zatruty?
Nie, to jest zwykłe.
Nie, bo ja tak z daleka nie odróżniam.
O, pan Kripcio widzę.
Ogór!
O, 4 siarki nam poproszę. Ej, no, tu jest mob spawner gdzieś?
Nie wiem.
Nie. To jest po prostu ciemno i tu dużo ich się strasznie respi. Masakra jakaś teksańska. Piłą mechaniczną. A to już teraz zwróciłem teraz tak sobie uwagę, że już 11 level wbiliśmy, więc strasznie szybko leci. Oj, skrzynka.
Arbuzy?
Nie, niestety.
Ech, cholera.
No, ale myślę, że na nie jedną jeszcze ten trafimy skrzynkę. O, cieszyłbym się bardzo. Tu jest kolejne piętro. Rozwidzenia. Tak. I kolejne piętro. O, pan ogór. Witam. I długo nie pożyjesz. No. O, następny ogór. I ty też sobie długo nie pożyjesz. Ale dziwne, bo czasami padają na dwa hity, a czasami na jednego hita, więc to jest strasznie dziwne. Myślisz, że jesteś inteligentny i tak jesteś głupi, więc nie wiem, co to w ogóle. Ta inteligencja tych mobów to już też jest... One mądre nie są według mnie i tak. Były głupie i są głupie. Poza tym, że idą za nami, to raczej nic nie ten, nie?
Idą na pewną śmierć.
No właśnie. On nic nie myślał. Ja bym postawił kładkę normalnie, by wpadł do lawy i co? I co to jest za inteligencja? Po prostu... Nie wiem. No znaczy, no to w sumie są potwory, no to nie można za dużo od nich wymagać. To jest głupota po prostu. O, tutaj co mamy? O. O ja. Widzicie? Ja tu wszystko znajdę, tylko że... O nie, dobra, to nie jest kopalnia, to już idziemy stąd. My tylko w kopalni siedzimy dzisiaj.
Ale w kopalni to każdy, co nagrywa kopalnię, traci dużo czasu na tą kopalnię. Nie widziałem jeszcze takiego człowieka, co by nie stracił czasu. Nagrywając odcinek o kopalni, nie stracił dużo czasu.
No jest bardzo dużo, bo jest... Wystarczy, że się...
A ciekawe, czy jest jedna kopalnia na serię, czy raczej na mapce, czy więcej.
Myślę też, że to jest po prostu nieograniczona ilość tego.
No właśnie.
Że to jakoś zbyt...
Postaramy się poszukać więcej.
Oczywiście i wtedy nagramy...
Jak znajdziemy, to nagramy.
No pewnie, że...
O, tu nie byliśmy.
O, zwykły pająk.
Dobrze.
Żółte to cholera.
Nie, tam takie tam jak są, jak teraz to są dla nas niegroźne. O kurde, i znowu się zaczyna.
No znowu musimy przerwać. Dobrze, chwila, moment, będziemy.
No, ZW. Dobra, już jesteśmy z powrotem.
No, witamy z powrotem.
A mi się wydaje, że my się cofnęliśmy, że się nie zapisało chyba. A nie, tu w tym miejscu. No.
Koniec.
Koniec, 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 koniec. O, tu.
To już jest koniec, <laughs> nie ma już nic.
Jesteśmy wolni. Możemy iść. O, tu idziemy teraz w tym kierunku.
I pech. Nie, nie, oj.
O.
Coś zmieniło kierunek. Ale nie za daleko.
No, szkoda.
Ale będziemy mieli torów do zmiany. Ale to jest trochę dziwne. Te zwykłe tory są, ale napędzane tory... Uważaj, zombiak.
Pyk.
Ale już napędzanych torów to już nie dadzą.
No właśnie. O, tam też nie byliśmy.
Dziwnie to wymyślili.
No właśnie, to też by mogli poprawić. No, znaczy, no, by mógł poprawić. Kurde, już mnie czasami denerwuje ten człowiek po prostu.
Jaki człowiek?
Notch, a nie, to jest filmach. Nie wiem, czy to jest człowiek, czy nie wiem, nie interesuje mnie to, ale po prostu jest wkurwiające, co on lub oni wyprawiają z tym Minecraftem. O, skrzynia. O.
No to nie, jakoś nie widzieliśmy.
O.
No, w końcu są moje ulubione nasiona arbuzo.
No. Będziemy jeszcze robić... O, tutaj też nie byliśmy. Tu na dół.
Szybko niszczy tym kilofem zenchantowanym.
No bardzo. O, tu mamy pochodnie jeszcze. Jeszcze pochodnie mamy dużo, a patrzcie, ile już straciliśmy. Cały stack, drugi teraz już trzeci chyba. Nie wiem, nie jestem pewien. Ale chyba trzeci stack pochodni. Ale musi być oświetlony po prostu, bo te potwory będą się i tak respić, a to nam też pomaga, że... Wiemy, że wtedy tu byliśmy, nie? A tu? O. O, tam widzimy jest dalej. O, i skrzynia.
No patrzcie, i tej skrzyni jeszcze nigdy nie widziałem.
No. Takie tej jeszcze nie widziałem. O! Nasiona dyni.
No i to mi się podoba.
No, jeden diament, pasi. A.
Był diament tam?
No, znaczy tutaj nie, tam co mieliśmy wcześniej, nie? Ale jeszcze nigdy nie spotkałem tak, żeby skrzynka była zakopana.
Nie, też nie. No ale widzicie sami, warto czasami poryć.
Dziwne. No właśnie, jak widzicie, że jest po prostu tak zasypane gravelem, to warto wejść, bo to nie wiadomo, dokąd to będzie prowadzić.
No to po prostu jest jako, że pewnie upozorowanie, że to się zasypało i tyle, no. Tam na wprost mi się wydaje, że jest ciemno. To, no to byliśmy. O, a tam nie byliśmy. Dobrze mi się wydawało jednak. O, strasznie dużo ta kopalnia. Ale mamy czas.
Znaczy czasu dużo, znaczy czas tylko 15 minut, ale...
No ale my ten odcinek i tak podzielimy na pewno, bo w jakimś niespodziewanym momencie będzie ucięte, bo teraz i tak już przekroczyliśmy zapewne czas, bo to już...
Ale tak na wasze życzenie pokazujemy wszystko.
O.
Nic nie
Hops. I tu.
Jakie?
A, zaleje nas. Mówiłem, że nas zaleje.
Potop.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem teraz w tym momencie, ale to już jest taki szczegół. Dobra, tu zakopiemy. Ale tu już wiadomo, że byłem. Dobra. Damy pochodnie.
Tam pochodnie najważniejsze.
Mhm. Tu? Na dół? Pyk. Oj, nie, tu nie. No teraz nam się dużo stone'a uzbiera. No, tam dużo.
Niektórzy mówią, że to jest Clearstone.
No z tego co wiem, to jest stone. No tak.
Ale każdy to nazywa.
No właśnie. Po swojemu. Znaczy ja tak się nauczyłem i tak przez cały czas mówię, nie? Więc mi to z Clearstone. Przyzwyczaiłem się do stone'a i mówię stone.
Ja też, ale ja tylko mówię, jak niektórzy tam, jak patrzyłem na filmiki na YouTube, to tak jak niektórzy, to mówię.
O, pan Ogór. I on szuka drogi, żeby do nas dojść, tak? Niby szuka. Oj, oj. Ojeju. O kurde, ty łuczniku głupi. Z moim mieczem nie masz szans nowym. Ulepszyłem go. Stuningowałem pająki. Żal mi tych... O, tam też jest ciemno, tam nie byłem. Nie, wydawało mi się, że były kratki delikatne. O.
O, skrzynia!
No tylko się jeszcze się...
Czyżby no, znowu nas zaskoczyli?
O.
O! Jak widzicie, kopalnię można zwiedzać i zwiedzać.
No, akurat my trafiliśmy na bardzo dużą, z tego co widzę.
Ja tu jeszcze nie widziałem.
No, zdarzają się pewnie jeszcze większe.
Będę tak miał torów do zbierania.
No właśnie, tor będziesz miał.
O ja. O, tutaj jeszcze nie byliśmy.
Ale zaraz będziemy.
Ale tutaj jest...
Chyba koniec.
No koniec, ale ta woda mnie wkurza. Ej, nie, nie jest koniec. Oświetlmy, żebyście widzieli. O, dobra. To było źródło. Źródło jest konkretnie tam. No ale żadnego rozwidlenia nic nie ma. A to cofamy się z powrotem. Piętro wyżej. Będzie nam trochę... No jeszcze poszukam, może coś... Tutaj za tym grablem też mi się wydaje, że coś jest, ale nie jestem pewien. Nie, tu nic nie ma. Dobra, o.
Kolejne piętro. Mnie to zaś dziwi, czy my trafimy.
No to powinniśmy trafić. O. Tam mamy ten, jak wysoko to jest, po prostu. I się łatwo trafi chyba. Najwyżej się tam, do tamtąd się dokopiemy, nie?
No.
Że to jakoś widzę problemu nie... O, tu jest to wyższe piętro. Ale mi zlagowało i nie wiem, gdzie jestem. Dobra, to szczegół.
Tory się przydadzą na kolejki. Ja lubię kolejeczki budować.
No, kolejki też się przydadzą do szybkiego transportu.
A teraz w sumie <clears throat> w którymś z odcinków, jak już będą te kryształowe, to bombniemy sobie metro. Jak będzie szybko waliło. I będzie wytrzymały kilof.
No. No, tylko że już wam mówię, że zaraz, że znowu przerwa.
Przerwa techniczna ze względu
No, tak.
problemów technicznych.
Mhm.
ZW uno momento.